Jesteśmy dziś w Zaskalu, tuż pod Nowym Targiem, u podnóża samych Tatr. Piękne okoliczności natury, mnóstwo śniegu, trzypiętrowa klinika American Dreams.
Świętujemy dzisiaj siódme urodziny American Dreams. Jest to dla nas bardzo wyjątkowe wydarzenie, ponieważ nie tylko obchodzimy nasz jubileusz, ale również wprowadzamy do oferty najnowsze technologie.
Jesteśmy wdzięczni i dumni, że nasze technologie również znalazły się w tejże klinice. Dziś mamy przyjemność zaprezentować naszą najmocniejszą i najskuteczniejszą technologię do modelowania i wyszczuplania sylwetki.
Od siedmiu lat jestem klientem American Dreams. To, co najbardziej mnie ujęło, to przede wszystkim atmosfera tutaj, no i zastosowane technologie nieinwazyjne, najnowsze trendy.
Bardzo się cieszymy, że przez te siedem lat darzyli Państwo nas ogromnym zaufaniem i odwiedzali nasze centrum. Dzisiejsza premiera i nowe technologie, które wdrożyliśmy do naszego centrum, znacząco poszerzyły naszą ofertę zabiegową. Serdecznie zapraszamy.